Właśnie dla pani doktor Kingi robimy marketing, prowadzimy social media, budujemy markę osobistą na Instagramie, czy też robimy kampanię w Meta Ads.
Jestem bardzo zadowolona. Naprawdę nie sądziłam, że w tak krótkim okresie czasu jesteśmy w stanie razem stworzyć coś tak fantastycznego.
Była Pani w Vogue'u, była Pani również w Forbesie. Właśnie opisywała Pani tam swoją autorską metodę. Jakby Pani mogła nam przybliżyć co, co nieco, uchylić rąbka tajemnicy o tej autorskiej metodzie, jak się nazywa i na czym polega?
Tak. To jest coś fantastycznego, jak już przechodzę do tego ostatniego etapu polerowania, bondingu i widzę już ten końcowy efekt, daję potem pacjentowi lusterko i jeżeli ten efekt mi się podoba, wiem, że pacjentowi też się spodoba.
Aloha, witamy w serii, gdzie wspólnie z klientami Toucan Agency rozmawiamy o ich biznesach. Dzisiaj naszym gościem jest Kinga Gniedziejko, która prowadzi swój gabinet stomatologiczny.
Witam, bardzo mi miło.
Bardzo mi miło również. Proszę nam powiedzieć, jakie usługi świadczą Państwo w gabinecie Gniedziejko Stomatologia oraz czym Pani się zajmuje, bo Pani też ma swoją specjalizację.
Tak, zajmujemy się wszystkimi rodzajami specjalizacji u nas w gabinecie, począwszy od stomatologii zachowawczej po implantologię. Ja głównie zajmuję się estetyką, bondingiem, stworzyłam swoją autorską metodę bondingu, także to najbardziej estetyka.
Mhm.
Zdecydowanie.
Tak, była Pani w Vogue'u, była Pani również w Forbesie. Właśnie opisywała Pani tam swoją autorską metodę. Jakby Pani mogła nam przybliżyć co, co nieco, uchylić rąbka tajemnicy o tej autorskiej metodzie, jak się nazywa i na czym polega?
Tak. Jak najbardziej. Głównie moja metoda ma takie, a nie inne założenie. Przede wszystkim małą inwazyjność, oczywiście poprawa estetyki, koloru, na czym pacjentom najbardziej w tych czasach zależy. Powstało to dzięki pacjentom. Pacjenci oczekiwali małej inwazyjności zabiegów. Nie chcieli wykonywać koron, nie chcieli szlifować swoich zębów. Tego zazwyczaj do poprawy estetyki ciemnych zębów, mocno przebarwionych, trzeba było szlifować te zęby dosyć agresywnie, żeby przykryć ten ciemny kolor. Ta metoda daje nam taką możliwość, że nie dość, że jest mało inwazyjna, nie niszczymy naturalnych tkanek zęba, poprawiając w tym w stu procentach estetykę w jednolitym kolorycie.
Mhm. A dla kogo jest ta metoda?
Dla wszystkich.
Dla wszystkich.
Zdecydowanie dla wszystkich. Dla młodych osób, dla osób po leczeniach endodontycznych z mocno przebarwionymi zębami, dla osób z przebarwieniami tetracyklinowymi, z ubytkami szkliwnymi, dla wszystkich osób, którzy chcą poprawić estetykę.
Czyli jakbyśmy mieli podsumować, to ta metoda czym się wyróżnia spośród innych metod?
Małoinwazyjnością przede wszystkim, naturalnością, czyli nadaje naturalne wewnętrzne struktury. Te wszystkie estetyczne odbudowy są bardzo podobne do licówek, do koron, strukturalnie, anatomicznie.
Mhm. Dobrze, czyli jeżeli ktoś byłby chętny na zabieg bondingu, mhm. ale zastanawiał się, czy wybrać tą metodę, czy jednak tradycyjną, to dlaczego warto wybrać właśnie tą metodę?
Przede wszystkim mamy możliwość zmiany kształtu, kiedy chcemy.
Mhm.
Mamy możliwość modyfikacji tego kształtu, mamy możliwość też modyfikacji koloru. Nie szlifujemy tych zębów, jesteśmy w stanie kompozytem uzyskać takie same estetyczne odbudowy jak porcelaną. Także ja tutaj widzę same plusy.
Mhm. I też widzimy piękne rezultaty.
Dziękuję.
Tworząc dla Pani social media, na których na przykład publikujemy przepiękne metamorfozy. Jakby Pani no mogła jeszcze powiedzieć, jaka jest reakcja pacjentów, no bo jednak, jednak taka zmiana duża na pewno jest dla nich zaskakująca, pewnie odzyskują też pewność siebie, no bo jak wiemy, uśmiech jest ważny.
Są w szoku. Tak, ale to, to jest po czasie, to jednak jest po czasie, ale na samym początku jak daję to lusterko, żeby obejrzeć, tak, to jest olbrzymi szok dla nich. No reakcje są fantastyczne.
Mhm. Zdarza się, że ktoś się popłacze ze szczęścia?
Bardzo często, tak.
Dobrze, a oprócz tej metody jest jeszcze Pani współwłaścicielką, ponieważ wspólnie z mężem prowadzi Pani gabinet Gniedziejko Stomatologia. Jakby Pani coś mogła nam więcej opowiedzieć w ogóle, skąd pomysł na to, by iść w ogóle w kierunku stomatologii, wspólnie z mężem założyć własną klinikę.
Mhm. Z, my, z mężem poznali, poznaliśmy się na studiach i chcieliśmy zawsze stworzyć miejsce, gdzie pacjent będzie czuł się dobrze zaopiekowany, będzie wiedział, że to, co robimy, jest w stu procentach dobrze zrobione. Ogólnie założenie było takie, bo w nazwie mamy też stomatologia mikroskopowa, że wszystkie zabiegi robimy pod mikroskopem.
Mhm.
Także powiększenie daje nam tą pewność, że wykonujemy to precyzyjnie, najwyższą jakością.
Jeżeli pacjent szuka dobrego stomatologa, to na co musi przede wszystkim według Pani zwracać uwagę?
Na portfolio. Przede wszystkim portfolio lekarza, który jest w stanie pokazać mu szereg swoich przypadków. Przede wszystkim, czy estetyka lekarza pasuje do oczekiwań oczywiście pacjenta. Trzeba zwracać uwagę na rodzaj wykonywanych prac, na wypolerowanie, na stan dziąseł w przeprowadzonych metamorfozach. To wszystko ma bardzo duże znaczenie.
Co jest Pani takim motywatorem w pracy? Co sprawia, że przychodzi Pani i wykonuje Pani te zabiegi z pasją, z uśmiechem, z radością?
No, może zabrzmi to banalnie, ale zadowolenie pacjentów. To jest coś fantastycznego, jak już przechodzę do tego ostatniego etapu polerowania, bondingu i widzę już ten końcowy efekt, daję potem pacjentowi lusterko i jeżeli ten efekt Mi się podoba, wiem, że pacjentowi też się spodoba. Także to jest takie bardzo fajne, motywujące.
Mhm. Tak, szczególnie no, że ci pacjenci naprawdę zmieniają swój wygląd i to zmienia ich życie też.
Całkowicie. Tak, całkowicie, tak, dokładnie.
Mhm. A jakby Pani miała dać radę osobie, która boi się chodzić do stomatologa? To jest takie pytanie proste, ale jednak jest dalej wiele osób, które boją się.
Tak. Tak.
Ja na przykład jestem osobą, która lubi to, kiedy siadam na fotelu.
Mhm.
Polubiłam to, ale całe życie się wcześniej bałam jako dziecko, bo miałam tam złe wspomnienia. Czy Pani jako stomatolog ma jakąś radę dla naszych widzów?
Wydaje mi się, że w dzisiejszych czasach warto przyjść, przekonać się nawet na u dorosłej osoby na wizytę adaptacyjną, żeby porozmawiać z lekarzem, oswoić się z gabinetem, zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Dzisiejsza stomatologia daje nam takie możliwości i oczywiście bezbolesne zabiegi, że naprawdę nie ma się czego bać.
Mhm. Jeżeli pacjent wykonuje u siebie zabieg bondingu, ile lat mu się to utrzymuje na zębach?
To zależy. To jest kwestia indywidualna. Oczywiście zależy od mojego wykonania, ale również od higieny pacjenta.
Mhm. Mhm.
Nie jestem w stanie powiedzieć, czy to będzie pięć, sześć, dziesięć lat, bo to jest naprawdę uzależnione od różnych nawyków żywieniowych pacjenta, od higieny, także to jest nie do określenia.
Mhm. A jest mniej więcej tak statystycznie, jak często osoba przychodzi na jakieś poprawki?
Ostatnio na przykład miałam pacjentkę po dziesięciu latach i wyglądał naprawdę fajnie ten bonding, jednak chciała rozjaśnić kolor.
Mhm. Mhm.
A również przychodzą pacjenci po roku czasu i niestety niektóre zęby są do wymiany.
Mhm.
Także tutaj bardzo istotne są wizyty kontrolne, żebym mogła na etapie początkowym, jak cokolwiek się dzieje, zareagować w jakiś sposób.
Mhm. Ale też tutaj podkreślamy to, że bardzo ważne jest, żeby ta osoba, która ma ten bonding, po prostu o niego dobrze, odpowiednio zadbała i, i może się dowiedzieć, w jaki sposób na Pani Instagramie.
Oczywiście, że tak. Jak najbardziej.
Czy robienie bondingu boli?
Absolutnie nie. Absolutnie nie. To jest jedna z najprzyjemniejszych procedur estetycznych. Często pacjenci zasypiają mi na fotelu.
O!
Tak.
<laughs>
Bardzo często się to zdarza, praktycznie codziennie.
A jak długo robi się bonding na fotelu?
I to też zależy od efektu, ale trzeba liczyć tak od trzech, czterech godzin wzwyż.
Mhm. No to idealny czas na drzemkę.
Dokładnie tak, dokładnie.
<laughs> Czy jeśli chcę wykonać bonding, to muszę zrobić go na wszystkich zębach, czy mogę tylko na części?
I na odpoczynek. Absolutnie nie. Możemy zrobić nawet na jednym zębie bonding, jeżeli pacjent tego oczekuje, jak najbardziej. Nie ma z tym większego problemu. Zazwyczaj do takiej minimalnej poprawy estetyki wykonuję bonding od dwójki do dwójki górnej. Często poprawia to efekt estetyczny. Jeżeli ktoś liczy na spektakularną metamorfozę ze zmianą całkowitą kształtu i koloru, no to jednak trzeba wykonać to na większości zębów.
Mhm.
E, Ile kosztuje wykonanie bondingu?
Moją autorską metodą tysiąc złotych od zęba. W skład usługi wchodzi oczywiście zabieg, jak i również po tygodniu dopolerowanie bondingu i w przeciągu trzech miesięcy ewentualne wizyty kontrolne.
Bardzo przyjemnie się słucha o Pani firmie, o tym, jak się Pani rozwija.
Bardzo miło.
Gratulacje.
Dzięki Wam.
E, Bardzo się cieszymy, bo właśnie dla Pani doktor Kingi robimy marketing, prowadzimy social media, budujemy markę osobistą na Instagramie, czy też robimy kampanię w Meta Ads. Super, że nasza współpraca też się rozwija.
Jestem bardzo zadowolona. Naprawdę nie sądziłam, że w tak krótkim okresie czasu jesteśmy w stanie razem stworzyć coś tak fantastycznego.
Świetnie, bardzo miło mi się to słucha. Naszemu zespołowi też się świetnie z Panią współpracuje.
Bardzo dziękuję.
Jest Pani zaangażowanym klientem, co bardzo doceniamy. No i dziękujemy bardzo za wysłuchanie tego wywiadu. Zapraszamy na social media Toucan Agency oraz social media Pani doktor Kingi. Aloha!
Aloha.